Serdecznie Państwa witam ze Świebodzina, spod pomnika Chrystusa Króla Wszechświata. Nazywam się Jacek Kurzępa, jestem socjologiem, zatem spoglądam na to miejsce w takiej perspektywie pewnej analizy socjologicznej fenomenu tego miejsca, ale również i um, różnych emocji, które po, pomnik Chrystusa Króla Wszechświata wyzwolił wśród mieszkańców ziemi lubuskiej. Z jednej strony jest to coraz częściej odwiedzane miejsce kultu, miejsce peregrynacji, pielgrzymek, jako świadectwo wartości, jako świadectwo wiary, a z drugiej strony dla części mieszkańców również naszego regionu jest to miejsce przede wszystkim pewnych eskapad turystycznych, pewnej egzotyki kulturowej, może dla niektórych nawet obiekt bałwochwalczej czci. Jako socjolog nie mogę ignorować tych dwóch punktów widzenia. Tak to się dzisiaj dzieje, że jedna narracja przeplata się z drugą. Dla mnie, jako człowieka wiary, z pewnością jest to miejsce istotne ze względu na postać Chrystusa Króla Wszechświata. Natomiast Państwo, którzy przybywacie tutaj jako pielgrzymi, jako, bądź jako turyści, sami pewno w skrytości własnego ducha musicie odpowiedzieć na pytanie, kim dla was On jest, kim dla was jest to miejsce. Ja zakładam, że jedną z postaci, która najsamprzód musiała odpowiedzieć sobie na to pytanie, to był twórca i pomysłodawca tego pomnika, a mianowicie ksiądz prałat Sylwester Zawadzki. Ksiądz niezłomny, ksiądz uparty, ksiądz dzielny, ksiądz budowniczy.
To za jego przyczyną i uporem ten pomnik powstał. I chyba z tego też tytułu warto oddać mu respekt i cześć. Podobnie zresztą jak podziękowanie dla tej części mieszkańców wspólnot e, Świebodzina, powiatu świebodzińskiego i Zielonej Góry, którzy przyczynili się do powstania tego pomnika. Wszak dzisiaj ziemia lubuska rozpoznawalna jest między innymi ze względu na jego tu obecność. Radujmy się nią, a nie plwajmy na nią. Cieszmy się z faktu, że tu jest i zobaczycie Państwo, że następne pokolenia z pewnością inaczej będą opisywać nasze dzisiejsze spory.